Jako mały chłopiec marzyłem o locie na Księżyc. Siedziałem godzinami, gapiąc się i wyobrażając sobie, jak tam jest. Myślę, że te marzenia pomogły mi w mojej późniejszej pracy. Zostałem naukowcem, inżynierem.
W 1969 roku otrzymałem list, na który długo czekałem. Pisali do mnie z amerykańskiej agencji kosmicznej. Zlecili nam pracę nad konstrukcją pojazdu, który miał polecieć na Księżyc. Udało się. Cieszyłem się jak wariat. O. Ho, ho, ho. Znalazłem się w grupie największych uczonych, laureatów Nagrody Nobla oraz inżynierów z całego świata, z którymi toczyłem długie dyskusje na temat Księżyca. Padały podstawowe pytania. Jaka jest konsystencja powierzchni Księżyca? Jakie warunki tam panują? Aż wreszcie, jakie wymogi techniczne powinien spełniać pojazd, aby sprawnie się po nim poruszać? Najwięcej problemów nastręczało nam skonstruowanie odpowiednich kół, które by nie grzęzły w księżycowym pyle. Opony pneumatyczne nie wchodziły w rachubę, ponieważ żadna guma nie wytrzymałaby temperatur panujących na powierzchni Księżyca, wahających się od plus 110 do minus 80 stopni Celsjusza. Wiedziałem, że to musi być coś delikatnego i trwałego zarazem. W jakimś momencie moje myśli zaczęły kręcić się wokół siatki. Zacząłem podbierać z naszej domowej kuchni różnej gęstości sitka i wykorzystywać je do eksperymentów. To był doskonały trop. I tak powstał Lunar Roving Vehicle, w skrócie rower. Miał 3,25 metrów długości, 1,8 metra szerokości, ważył 208 kg i mógł zabrać z Księżyca prawie 500 kg skał. Był zasilany przez dwa akumulatory o pojemności łącznej 240 Ah i miał napęd na 4 koła. Mógł pokonać dystans nawet 100 km. Pojazd marzenie.